Patrzcie, przechodziłem. Byłem właśnie w sklepie po silikon i patrzcie, co tutaj jest. Amerykańska firma, mają normalnie po polsku, a po polsku mają ogłoszenia, że przyjmują do pracy. Trochę źle napisali aplikację, no ale złóż aplikację na internecie autozone kropka com careers. Nieźle, nie? I po, po, po hiszpańsku tak samo. Taki spontanik. Patrzcie, bejce stoją, kurde. <laughs> Musiałem kupić sobie właśnie silikon do motorka. Tak, to jest właśnie taka sieć sklepów. A kiedyś opowiem o nich. Także nieźle, nieźle. Po polsku ogłoszenia o pracę nawet. Tylko tu gówno płacą, tu pewnie zapłacą może z dziesięć na godzinę do, do czternastu. Także nie. Taki macie spontan, nie? Cześć.